Obecnie rozwój technologii na świecie stoi na takim poziomie, że te technologie są właśnie albo dobre, albo jakieś niepokojące, tak jak na przykład robopies z karabinem maszynowym, albo są po prostu one nieprzydatne. Doskonale wiemy, że są projekty lepsze i gorsze, ale co w sytuacji, gdy technologia, która uzależni nas od siebie, odchodzi w zapomnienie? A o czym dokładnie mówię? Zapraszam do filmu. W dzisiejszym materiale omówimy sobie technologię, która pomogła osobom niewidomym, ale ostatecznie stała się przekleństwem. I mowa tutaj o oku bionicznym, a oko bioniczne to nic innego jak proteza składająca się z takiego implantu, który pozwala na dostrzeganie większej ilości barw, czy też różnych świateł, albo w ogóle pozwala na dostrzeganie jakichkolwiek obrazów. I ta technologia już istnieje od kilku lat i od kilku lat też jest badana. Więc co mogło pójść nie tak w tej właśnie technologii? Oko bioniczne to dosyć ambitny projekt, który prowadzą m.in. Australijczycy, Stany Zjednoczone czy Chiny. W początkowych założeniach ten narząd ma totalnie zastąpić nasze ludzkie oko, a co więcej, nawet ma być ono znacznie lepsze od tego naszego ludzkiego prawdziwego. Osoby niewidome, które posiadałyby takie oko bioniczne, powinny dostrzegać wyraźniejszy obraz od tego, co oferuje nasze oko, a co więcej, nawet powinno szybciej reagować na zmiany światła, także na przykład wychodząc z ciemniejszego tunelu, nasze oko szybciej powinno się przyzwyczaić do większej jasności. Tak powinno to wyglądać w teorii. Pierwsze testy inżynierów z
Massachusetts Institute of Technology.
wykazały, że bioniczne oko będzie miało szerszy kąt widzenia i szybszy czas reakcji. Konstrukcja sztucznego oka składa się z perowskitów, które są używane do produkcji np. tanich paneli fotowoltaicznych. Z perowskitów właśnie zostały stworzone minimalistyczne nanodruty, które służą do przekazywania impulsów elektrycznych pomiędzy mózgiem a okiem i pełnią one rolę fotoreceptorów. Tlenek glinu został wykorzystany do stworzenia półsferycznej siatkówki oka. Bioniczne oko jest aktualnie testowane na zwierzętach i wyniki tych testów są na tyle zadowalające, że powoli otwiera się ta furtka właśnie do testowania na ludziach. Utracić wzrok można naprawdę z wielu powodów i w dalszym ciągu jest to rzecz katastrofalna. Sam nie wiem, czy wolałbym stracić wzrok, czy może słuch. Chociaż w mojej opinii chyba lepiej jest stracić słuch. To jest naprawdę ciężki temat. Utracić wzrok można z różnych powodów, a samych stopni zaawansowania tego schorzenia jest naprawdę sporo. Dziś weźmiemy sobie na warsztat system Argus II, który powinien rozwiązywać problem dokładnie Zwyrodnienie siatkówki. Generalnie sam system nie zawinił tutaj, a właściwie firma, która ten system sprzedała. Argus to nie był jakiś wyjątkowy, niesamowity wynalazek, który nagle powodował, że widzisz wszystko tak, jak normalna osoba widzi z zdrowym okiem, a właściwie dodawało więcej świateł, więcej kolorów i można powiedzieć, że osoba ze zwyrodnieniem siatkówki dostrzegała po prostu więcej różnych świateł, cieni, kolorów, co powodowało, że generalnie odbiór tego świata był prostszy. Ten patent składa się z implantu umieszczonego w tylnej części gałki ocznej, okularów z wbudowaną kamerą i urządzenia, które przetwarza dane. Jak działa Argus 2? Obraz rejestrowany przez kamerę jest przesyłany do urządzenia, a ono następnie zmienia go w mapę jasności i przesyła za pomocą fal radiowych do implantu. Ten wszczep ma 60 elektrod ulokowanych w okolicy plamki, a następnie wysyłają one elektryczne impulsy, by pobudzić siatkówkę. Oczywiście Argus 2 nie był pozbawiony wad, ale mimo wszystko i tak przyczynił się do tego, że osoby ze zwyrodnieniem siatkówki zobaczyły po prostu więcej. Prawdziwym problemem może być to, że jakakolwiek by to nie była najlepsza technologia, może ją kupić firma X, która może istnieć na przykład tylko parę lat. A co później z klientami? I tu się zaczynają schody. I mam tutaj na myśli firmę Second Sight, która zajmowała się produkcją i obsługą tych implantów u osób właśnie z tym schorzeniem. W 2020 roku podczas covidowych zawirowań, gdzie to tam wiadomo wszystko było takie niepewne, czy firmy przetrwają i tak dalej, to firma prawie że otarła się o zamknięcie swojej działalności. Osoby zaniepokojone, które doświadczały jakichś tam problemów z systemem Argus 2, dzwoniły na infolinię, by po prostu <laughs> dostać informację, że sorry memory, ale no zwalniamy się, znaczy nie my, tylko oni nas, więc z tą awarią to sobie poczekaj, albo nie wiadomo, czy ktoś w ogóle się tym zajmie. O źródle problemu poinformowała Barbara Campbell, która podzieliła się po prostu dla jednego portalu swoimi emocjami i przeżyciami na temat właśnie tej technologii i tego, co doświadczyła w okresie pandemii. Oczywiście pani Barbara nie była jedną osobą, ponieważ klientów jest naprawdę całkiem sporo z firmy Second Sight, no i wszyscy mają podobne opinie. Pani Barbara właśnie postanowiła podzielić się opinią na temat Argusa dwójki. Wyglądało to mniej więcej tak, że pani Barbara generalnie była zadowolona jako klient z tego systemu, ponieważ no wiadomo, dzięki temu mogła dostrzegać więcej otoczenia. Tylko że problem pojawił się w tym momencie, że podczas trwającej pandemii wysiadała z metra w Nowym Jorku, podczas gdy usłyszała taki sygnał dźwiękowy pip, pip, pip i nagle system się wyłączył. I po tym komunikacie dźwiękowym pani Barbara po prostu przestała widzieć. Wyobrażacie sobie to? Drugim rozsierdzonym klientem jest Ross Derr, który dzięki Second Sight przyznał, że mógł zobaczyć po prostu Lampki na choince. Pacjent opowiada, że w roku 2020, na początku tego roku, otrzymał informację, że kwalifikuje się on i jego system Argus 2 do aktualizacji oprogramowania. Wykonał telefon do korporacji, ale otrzymał informację, że nikt ci, panie, nie zainstaluje nowej aktualizacji, ponieważ już tutaj prawie nikogo nie ma, wszyscy jesteśmy out. Klienci przyznają, że po problemach finansowych firma w dalszym ciągu się z nimi nie skontaktowała, a tych klientów jest całkiem sporo, bo aż 350. Wyobraźcie sobie, 350 osób z implantem w oku, który nagle może przestać działać. Bo właśnie, najważniejszego nie powiedziałem. Firma Second Sight postanowiła totalnie odciąć się od Argusa dwójki i zająć się czymś totalnie innym. Wygląda na to, że Second Sight po prostu podeszło do tego jak do przestarzałej technologii i po prostu zakończyło wsparcie. A co z ludźmi? W końcu mają wszczepioną technologię, która pozwala im na coś, czego wcześniej nie mogli doświadczyć. I co, w sytuacji, gdy to przestanie działać, to nagle im to tak zniknie? Dramat. I zastanówmy się nad tym głębiej. Ile sprzętu domowego w swojej historii poszło w odstawkę? Jakaś wtyczka, która zmieniła standard i już jest nieobsługiwana, brak jakiejś aktualizacji, jakaś po prostu awaria. I o tyle, o ile zepsuje ci się monitor i sobie go wyrzucisz, to co w sytuacji, gdy będzie to na przykład sztuczna nerka? Pomimo że falę pandemii koronawirusa firma przetrwała, no to można powiedzieć, że obecnie szura po dnie, ponieważ w 2022 roku, a dokładniej w lutym, jedna akcja kosztowała $1,5. Ratunkiem dla tej firmy jest związanie się z nową spółką biofarmaceutyczną. A jeśli myśleliście, że to już koniec złych informacji, to nie. Niestety, choćbym chciał, to mam jeszcze więcej złych informacji. Jeżeli dojdzie do sytuacji, w której implant przestanie działać, a umówmy się, na pewno kiedyś do tego dojdzie, no bo nic nie trwa wiecznie, to jego naprawa może być na tyle kosztowna, że albo po prostu nikt się na to nie zdecyduje, albo będzie niemożliwa, ponieważ to są rozwiązania autorskie, dosyć skomplikowane i praktycznie rzadko kiedy znajdzie się jakąś firmę, która podejmie się takich skomplikowanych działań. Co więcej, jeżeli chcielibyśmy usunąć implant, to jego usunięcie, ten cały zabieg będzie kosztowny i bardzo bolesny. Taką wisienką, oczywiście wisienką negatywną na torcie, jest to, że nieaktywny implant może powodować medyczne komplikacje w organizmie. Módlmy się o to, żeby ci się to, broń Boże, nie zepsuło. Ponieważ jeżeli Argus 2 przestanie działać, to nie wiem, czy jest jakieś dobre rozwiązanie. Ta sytuacja, w której osoby cierpiące na to schorzenie decydują się na zakup tej technologii, a później ona, a właściwie firma zmienia ich życie w horror, to naprawdę dystopijny obraz. Oczywiście to sztuczne widzenie za pomocą tego na przykład właśnie implantu nie przypominało takiego widzenia, tak jak my to dostrzegamy, zdrowi ludzie. Jednak no, nie oszukujmy się, technologia spowodowała, że ludzie dostrzegali jakąkolwiek przyjemność z życia. Problemy firmy Second Sight nie wzięły się też znikąd. Jedno urządzenie kosztowało gdzieś około 150 tysięcy dolarów, a i tak one były droższe około o 5 razy od innych konkurencyjnych rozwiązań. Na dodatek korporacja zatrudniała dużo specjalistów, którzy w pojedynkę pracowali właśnie nad tą technologią i ich koszta były, no jak się można domyśleć, całkiem spore, przez co po prostu koszty utrzymania całej tej firmy, obsługi i tak dalej były znacznie wyższe niż przychody, jakie generowała firma. Second Sight obrazuje nam, jak bardzo neurotechnologia jest branżą niebezpieczną, ale bardzo ciekawą. I żeby znaleźć drugą firmę, która też próbuje swoich sił w neurotechnologii, nie trzeba szukać jakoś wcale daleko. Weźmy pod uwagę Elona Muska i jedną z jego firm, czyli Neuralink. Ta korporacja właśnie pracuje nad tym, by wszczepić do mózgu taki implant interfejs, który pozwala na komunikowanie się z komputerem czy smartfonem za pośrednictwem swoich myśli bez użycia rąk. Chodzi tu o to, żeby głównie ułatwić życie osobom sparaliżowanym. Przynajmniej takie jest założenie obecnie. Brzmi trochę cyberpunkowo, prawda? No, ja tak uważam, że cyberpunk przewidział przyszłość, ale może o tym nagram kiedyś. Brzmi super, prawda? Szkoda, że tego nie mogą powiedzieć małpy, które giną podczas tych testów. Kilkanaście dni temu został opublikowany oficjalny wpis na stronie Neuralink, który wyjaśnia, w jaki sposób musiały być uśmiercone małpy, ile ich było. No i ogólnie ten post sprawia wrażenie takiego trochę wytłumaczenia się w stylu, że ej, nasze małpy tak naprawdę mają bardzo dobre warunki, a to, że zginęły, to tam to był taki przypadek, że to się tam nie przyjęło, a że one już były wyczerpane. To znaczy wyczerpane, nie zrozumcie mnie źle. Chodziło o to, że wyczerpane, że test dobiegł końca i po prostu musiały być uśmiercone. Niby wedle wszystkiego tam pod okiem weterynarza, nie? I z jednej strony ta neurotechnologia jest czymś niesamowitym, co budzi nasz respekt, ponieważ no jakbyśmy mogli sterować myślami komputerem, no to brzmi świetnie, albo odbierać połączenia za pośrednictwem swoich myśli. To brzmi fajnie, a nawet trochę cyberpunkowo. Firma Second Sight niestety udowodniła, że nic nie trwa wiecznie i warto tutaj zwrócić na to uwagę, że taki obecny Neuralink jest równie dobrze na takiej samej drodze, ponieważ nie wiadomo, co będzie dalej z tym interfejsem, prawda? A co jak się to uda, a nagle firma, korporacja Elona Muska zbankrutuje? No nie będzie to przyjemny scenariusz, szczególnie, że Będziemy wtedy mówić o osobach, które są sparaliżowane. Mam nadzieję, że firma Neuralink, jak już opracuje ten swój interfejs i będzie to faktycznie działać tak na co dzień, to nie zabierze się nagle z całym swoim mandżurem z dnia na dzień i zostawi klientów na pastwę losu. Wiadomo, nic nie trwa wiecznie i to już wiemy wszyscy i o tyle, o ile kupujemy komputer, telefon czy chociażby, nie wiem, telewizor, to nikt się nie spodziewa, że przetrwa on kolejne 20 lat. Nawet samochód, że będzie jeździł bezproblemowo przez 15 lat. Nikt się tego nie spodziewa i nikt tego nie oczekuje, prawda? Fajnie by było mieć jakąkolwiek gwarancję w sytuacji organów sztucznych, które są wszczepiane do naszego ciała, bo jakby nie patrzeć, wydaje mi się, że to ma trochę większy priorytet niż, nie wiem, samochód czy klawiatura gamingowa. Niestety najgorsze jest to, że nikt nie daje gwarancji, że te wynalazki przetrwają całe nasze ludzkie życie. Życie tego konsumenta, który nabędzie właśnie ten wynalazek. I o tyle, o ile korporacje, jak to wyprodukują jakieś indywidualne przedsiębiorstwa, wiadomo, to tu może być rękojmia jakaś, co najwyżej dwuletnia i tak dalej. Ale nawet w sytuacji, jakby to był rządowy projekt, to dalej nie ma gwarancji, że będziemy bezpieczni podczas korzystania z takich biotechnologii. Co sądzicie o takich biochipach, które być może w przyszłości, w cyberpunkowej przyszłości znajdą takie zastosowania w praktyce? Ja Wam życzę, żeby wszystkie Wasze sprzęty działały bezawaryjnie. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Hej!